Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku Geometrycznej Wyspy. Tym razem jest to już odcinek pięćdziesiąty dziewiąty i mam nadzieję, że dzisiaj zamkniemy już temat, przynajmniej z grubsza, naszego wieśnia, wieśniackiego, hmm, naszego centrum handlowego z wieśniakami. Yy, I tak, jak widzicie, mam tutaj przed sobą prototyp komory. Oczywiście ten się odrobinę różni, bo tutaj jeszcze w międzyczasie dołożyłem parę wodotrysków, tak jak na przykład magiczny guzik, który będzie nam wypychał wagoniki, które tam prawdopodobnie będą utykać dość często, a poza tym ta komora nie różni się właściwie niczym w budowie, ponieważ to był prototyp. Najpierw zbudowałem to, potem zbudowałem to, co widzieliście w odcinku poprzednim. Mam tutaj również dwie, dwie inne prototypy, taką prostą, w ogóle pierwszy pomysł, jaki mi przyszedł do głowy, i taką, którą alternatywnie chciałem zrobić w celu pozbywania się wieśniaków, że po prostu zamiast, nie wiem, spławiać ich do Wisły czy gdzieś, to po prostu będę ich dusił w tej komorze, ale po przemyśleniach doszedłem do wniosku, że... No dobra, uduśmy go, żeby było widać. Ta komora ma taki plus, że w momencie, kiedy jest pusta, lampka będzie zgaszona, ponieważ wieśniak nie będzie naciskał na płytkę naciskową. No niestety w przypadku tych dwóch to niestety działa tak, że ona będzie zgaszona tylko wtedy, kiedy będzie odkręcona woda, co tak trochę średnio, no ale myślę, że tamte są bardziej widowiskowe. Udało mi się również tutaj wepchnąć mechanizm taki, który, że tak powiem, zaraz wam pokażę na przykładzie tej dużej, ale myślę, że jednak zostanę przy tamtej, ponieważ, tak jak powiedziałem, jest ona bardziej widowiskowa <laughs> i, no i trochę bardziej skomplikowana. Jest więcej redstone'a, po prostu sprawia więcej frajdy. No dobra, ale co się dzieje? W momencie, kiedy spławimy naszego, naszego wieśniaka, on tam wpadnie i popłynie do lawy albo coś, yy, komora zostanie pusta, tak? Jeżeli będziemy chcieli przywołać, uzupełnić, uzupełnić to stanowisko w jakimś wieśniakiem, oryginalny pomysł zakładał, że będzie to po prostu jakiś tor, schodził i po naciśnięciu guzika yy, po prostu wieśniaki będą przyjeżdżali, my ich tam będziemy wpychać i oni sobie tam będą mieszkać. No ale jak widzicie, tych torów by tu było mnóstwo, nie wyglądałoby to dobrze, zepsułoby nam w ogóle całość pomieszczenia i tak dalej. Więc wymyśliłem, że jasne, czemu nie? Może po prostu wrzucajmy tych wieśniaków przez sufit, przez dziurę w suficie. No i jak tutaj widzicie, mam już właśnie taki prototyp połączony z naszym podajnikiem, który będzie się znajdował na wysokości naszego, naszej zagrody dla wieśniaków. Jak widzicie, dwóch ochotników już tutaj czeka. Więc sprawdźmy, jak to działa. Guzik, guzik na takim, jak jest tutaj. Nie przejmujcie się tym pistonem, on tak zawsze będzie reagował, bo chciałem to wepchnąć jak najbardziej. I za chwilę sfrunie nam tutaj z nieba What the fuck? Ej! Kurde, dlaczego on zginął? O, o, o to się zabił? No bez jaj. Dobra, sprawdźmy, może ten przeżyje. Ten eksperyment. Jedzie, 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 jedzie. Kurde! Do, do... Aaaa! Wieśniaki giną po uderzeniu w obrazek najwyraźniej. Co jest wkurzające, bo wcześniej tego nie robili. Momencik, muszę się tym problemem zająć. No a ten przeżył. Stop! Zatrzymać kamery, prasy drukarskie, samoloty, pociągi, dzieci na pasach i tak dalej. Co się stało? Zrobiłem kilka doświadczeń, żeby opanować sytuację i zobaczyć, co się dzieje, i wychodzi na to, że w tej chwili, w momencie, kiedy będziecie lecieli z wózkiem i traficie w wodę, giniecie na miejscu. No cóż, niestety, takie jest życie, life is brutal. Jednej rzeczy nie sprawdziłem i momencik, zaraz to zrobię. Okej. Już sprawdziłem parę rzeczy i znowu jestem gotowy do nagrywania. I teraz tak. Mam tutaj prototyp tego mojego podajnika, gdzie w momencie, kiedy naciśniemy guzik, teraz oczywiście to nie będzie działać już tak, jak trzeba, ja w tej chwili nie jestem w stanie tego przeskoczyć, ale powiedzmy tak, po naciśnięciu guzika sygnał jest przekazywany tutaj do tego przerzutnika R S, po czym po naciśnięciu guzika tam przejechał wagonik, więc zresetował. Wtedy ten przerzutnik zmieni stan i jako że ta pochodnia tutaj jest identyczna z tą pochodnią, ma ten sam sygnał wyjściowy, ten sygnał zostanie przekazany tą kolumną w górę, tutaj po pierwsze do czerwonej ścieżki, która, o której zaraz powiemy, oraz dalej do zwrotnicy. I wtedy w tej komorze, w której zostanie przyciśnięty, przełączony guzik, zostanie nadany temu torowi odpowiedni kierunek, tak że nadjeżdżający z podajnika wagonik skręci akurat tu. Przejeżdżając po tym detektor railu, wyślę sygnał tą drugą ścieżką z jaśniejszej wełny w dół, resetując ten przerzutnik i ustawiając zwrotnicę znowu w pozycji domyślnej, czyli takiej, która pozwoli przejechać na wylot i powiedzmy wrócić na podajnik, na przykład, jeżeli byśmy chcieli. No dobra, jednocześnie sygnał wędrujący w górę dotrze do tej różowej ścieżki, która to różowa ścieżka od tej strony akurat w tej chwili, w której jesteśmy, po pierwsze przełączy zwrotnicę tak, aby wagonik zjeżdżający z podajnika trafił na właściwą stronę.
do właściwej, po której znajduje się ta komora, w której żeśmy nacisnęli guzik i dzięki takiemu sprytnemu zabiegowi, bo gdyż ta pochodnia, kiedy się nie świeci, to jest zwrotnica od razu w tamtą stronę, w drugą stronę to nie ma znaczenia, bo jeśli naciśniemy guzik z tej strony, to i tak wagonik pojedzie tam. Dobra. Drugim elementem, do którego trafi sygnał z tej różowej ścieżki, jest ten oto generator impulsu, ustawiony na trochę więcej niż jesteśmy wszyscy przyzwyczajeni, czyli jest na aż dwa repeatery i w sumie łącznie na piątym tiku, który to generator impulsu przekaże sygnał dalej, tędy, tutaj zapalając tą czerwoną ścieżkę, powodując zwolnienie wagonika z pierwszej blokady i kaskadowe oczywiście przekazanie sygnału w tył, powodujące to, że wagoniki pojadą wszystkie jeden do przodu. Tak. Jeden do przodu. No dobra, zrobimy szybki eksperyment. Gdzie jest guzik? Tak. Bum. I jeden do przodu. I tak dalej, i tak dalej. No. I oczywiście tutaj już będą czekali gotowi, gotowi wieśniacy. I teraz dalej. Wagonik pojedzie tędy. Pojedzie, pojedzie, pojedzie. Trafi na właściwą zwrotnicę. Yy, Przejeżdżając po wagonik oczywiście zresetuje sygnał. I teraz tak, co ten kaktus tutaj robi? Ten kaktus ma za zadanie pozbyć się wagonika, zanim wieśniak doleci razem z nim do wody i zginie. Działa to mniej więcej tak, że w momencie, kiedy jest tu kaktus na minimum dwa... Mm, to teraz powiedzmy nie zadziałało. O, na minimum dwa mm, bloczki. Wtedy wjeżdżający w niego wagonik sił rozpędu tutaj właśnie z tej pochylni ulegnie zniszczeniu. Oczywiście jeżeli wagonik będzie pusty, to takich, yy, takich, że tak powiem, sytuacji nie przewidujemy, ale w momencie, kiedy dojedzie do niego wagonik pełen, czy to będzie wagonik z nami, czy z wieśniakiem, wagonik ten ulegnie jak najbardziej kasacji, dzięki czemu wieśniak doleci... Kurde, mole, jak ja nie lubię takich sytuacji. Dzięki czemu wieśniak doleci na sam dół i będzie... No... No, zjeżdżaj z rozpędem. O, dzięki czemu wagonik ulegnie zniszczeniu i wieśniak cały i zdrowy doleci na dół przez nasz hamulec wodny do komory, w której będzie siedział, dopóki go oczywiście z niej przy pomocy wajchy nie spłuczemy. No. Oczywiście jeżeli będziemy mieli tam wagoniki, wagoniki, do których nie będziemy mogli dosięgnąć, ten mechanizm z magicznego guzika wypchnie nam je do przodu i będziemy je mogli podnieść bez problemu, nawet jeżeli w środku będzie znajdował się wieśniak, ponieważ ten piston na dole nic... No, co ja robię? Ponieważ ten piston na dole nic mu nie zrobi.
Może go wepchnie twarzą w szkło, ale go to nie udusi. Dobra, w takim razie przejdźmy do budowania. No i niestety, zgodnie z zasadą, że jeśli coś ma się nie udać, to się na pewno nie uda. Ja już wiem, że wbrew temu, co powiedziałem na początku, nie damy rady ukończyć tego systemu w tym odcinku, więc zostaje nam tylko rozpocząć. W pierwszej kolejności potłuczemy trochę szyb, bo one nam tu nie będą potrzebne wtedy. I teraz tak, wchodzimy do środka. Tutaj będzie nasz szyb... Bożeż, kurde, mol. No właśnie, ninja. I teraz tak, tu będzie nasz szyb zrzutowy. My go ładnie potraktujemy yy, deskami, aby nic nie było widać. I teraz tak, tu będzie znajdował się guzik. Nie wzięliśmy go. Yy, dlatego tu będzie pusta przestrzeń. Tutaj będzie znajdował się nasz hamulec wodny z lodu rozpuszczonego przez glowstone. Tak. No i zawsze jedno więcej źródło światła. Dobra, dobrze liczę? Tak, tu guzik, tu i... Nie, jedno wyżej musi być. Kurde, bo znowu straciłem glowstone bez sensu. Yy, jedno wyżej, dlaczego? Ponieważ jeżeli tu będzie guzik i my go naciśniemy, ten blok powietrza zostanie zasilony i jako, że będzie dotykał do bloku, yy, który powstanie po rozpuszczeniu się lodu, zostanie, lód zostanie uwolniony i się nam poleje na łeb, prawdopodobnie niszcząc wszystko. No i teraz e, wygląda to w ten sposób z tej strony i dokładnie tak samo musimy zrobić dla wszystkich, dla wszystkich kolejnych, dla wszystkich kolejnych y, tutaj szybów. Czyli tutaj, tam będzie już glowstone. Gdzie jest mój glowstone? Dlaczego wykorzystuję świeżo zrobiony kilof bez enchantu? O, i tu będzie glowstone i już. I widzę, że tu tutaj będę musiał wszystko pozatykać i tak dalej, ale to się, tym się zajmiemy za chwilę. Hmm, najpierw najważniejsze rzeczy, czyli właśnie te wszystkie szyby. <clears throat> Okej, to najwyraźniej tą dziurę tutaj będzie trzeba jakoś ładnie zakitować, bo coś innego z nią zrobić. Jeżeli ktoś się zastanawia, to tak, skąd ja wezmę lód? Przypominam, że w wersji jeden trzy można już go zbierać Silk Touchem, a jak wszyscy pamiętamy, Silk Touch mi się wylosował i to całkiem niedawno, bo w odcinku poprzednim. No i teraz tak, musimy się dostać znowu na tył tego całego mechanizmu, aby przygotować się do budowy całego kablowania z czerwonego proszku. Obawiam się również niestety, że może być to wbrew pozorom dość trudne. Tak, mamy tu jakieś jaskinie, to wszystko będzie trzeba, kurka, wodna zakitować. I teraz tak, tu jest, tu jest poziom, z którego będzie wychodziła z którego będzie wychodził sygnał podawany przez nasz guzik, gdyż ponieważ tak, to jest, to jest to drewno, które mieliśmy nad głową, to jest to drewno z guzikiem, tutaj będzie znajdowała się czerwona pochodnia wszędzie. Oczywiście musimy tutaj wybebrować wielką dziurę, niestety. Jak widzicie, kopania tutaj będzie masa, dlatego myślę, że w tej chwili to też nie ma sensu, abym ja tu przekopywał i to nagrywał ciągle i tak dalej. I po prostu na początek wrócimy za chwilę. Tu wszędzie wielka dziura. <clears throat> Następnie tutaj będzie znajdował się blok, na którym znowu będzie znajdowała się pochodnia. Tym razem już musimy zrobić sobie schodki na górę, bo inaczej nie wejdziemy. I dopiero... Oła, czkawka. I spadający gravel z nową teksturą, która mi się wcale nie podoba i widzę, że mamy go tutaj tony po prostu i coś z nim trzeba będzie zrobić. I tutaj nad tą pochodnią w tym miejscu będzie znajdowała się ścieżka z czerwonego proszku i tutaj będzie znajdowała się kolejna czerwona pochodnia i to już będzie właśnie nasz początek, yy, nasz początek, początek naszego przerzutnika R S, który będzie właśnie przekazywał cały ten sygnał w górę i zapamiętywał go wystarczająco długo, aby mógł dojechać do niego w wagonie. Jakby się ktoś zastanawiał, tutaj również, nie, nie tutaj. Tutaj będzie znajdowała się kolejna czerwona pochodnia i tak dalej, i tak dalej. I będziemy to wszystko powtarzać, ale na to już specjalnie niestety nie mamy czasu w tym odcinku, ale że <clears throat> jako tako jeszcze powiedzmy sobie, no wyciśniemy te ostatnie dwie, może trzy minutki, żeby też bezcelowo nie przeciągać tej męki. O, tu mała scenka z zakitowywania dziury w ścianie. E, tam jeszcze będę musiał, e, pozbędę się tego kiedy indziej. To jeszcze mogę wam pokazać, jak to, powiedzmy sobie, będzie wyglądało w tym miejscu. To już jest, powiedzmy sobie, ten poziom, na którym znajdują się wszystkie przerzutniki R S. One w tej chwili mają nie taki stan jak, jak trzeba. I widzę, że brakuje w ogóle czerwonej pochodni. Tak, już lepiej. Zdecydowanie. Tak, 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 I tak, powiedzmy takie, to jest pozycja przerzutników wszystkich wyjściowa. Pochodnie reagują, reagują. I, i tak. Pierwsze, <clears throat> pierwszy taki przekaźnik pionowo, jaki jest już w tej chwili tutaj i działa jak najbardziej. Chwilę, chwilę to trwało, zanim go zrobiłem, ale on jest w tym momencie właśnie tu. Tak, ten dirt jest tu już niepotrzebny, więc go zabieramy. Tak, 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 tak. O, i tutaj już będzie nasza pierwsza, bo w tym miejscu jest pierwszy po prawej zaraz. Pierwsze po prawej stanowisko. Już nawet zdążyłem wstawić kaktusa i tak dalej, ale resztę wstawię dopiero jak skończę ustawiać. No i niestety, jeśli chodzi o pomieszczenie, w którym będą parkowały nasze wagoniki, to się niestety nie wyrobiłem, bo w tym miejscu był jeszcze, było jeszcze jedno stanowisko postojowe, jeszcze jeden taki, nie wiem, dyspenser, no, cokolwiek. I niestety miało ich by tu być sześć, w tej chwili jest tylko pięć, ponieważ on mi tutaj przeszkadzał, zawadzał i tak dalej. Plus jeszcze dodatkowo, niestety przekopałem się przez swój własny system, który zrobiłem poza czasem ekranowym, który miał to system za zadanie pokazywać, że na danym stanowisku postojowym jeszcze jakiś wagonik czeka z ludzikiem w środku. No i oczywiście te wszystkie ścieżki miały tutaj wędrować tu, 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 aż dotąd. A, burza. I tu miał być taki przekaźnik pionowy i tam miały się zapalać światełka na ścianie i coś. No niestety w tej chwili trochę to spaliło na panewce i ja będę to musiał odrobinę cofnąć z tego co widać. Nie wiem, jak bardzo mi się to cofnąć uda, o te dwie kratki, może trzy, na pewno dam radę. I dopiero wtedy ten przekaźnik zostanie poprowadzony na dół, ale to nie wcześniej, najpierw muszę skończyć ten podajnik tu. I, do, i tam na dole będę miał te takie lampki i po naciśnięciu guzika, który oczywiście tutaj przywoła wszystko i tak dalej, te lampki będą kolejno gasły bądź się zapalały i będą pokazywały, ile mam jeszcze do dyspozycji wagoników, które mogę przywołać natychmiast. Jeżeli wszystkie będą zgaszone, to wtedy będzie to znak, że nic nie zepsułem, nic, że muszę po prostu tych wagoników, wagoników doładować wieśniakami i tak dalej. Odnośnie samej, mhm, wleźmy jeszcze szybciutko na górę. Odnośnie samej, że tak powiem, samego pięterka postojowego dla wieśniaków. No.
Tak, wejdźmy tędy, będzie szybciej. Odnośnie samego pięterka postojowego do wieś-, dla wieśniaków, jakby ktoś się zastanawiał, tam jest korytarz po drugiej stronie. To mm, też pomyślałem sobie, że wszystko pięknie, fajnie, oni się tu czują już jak u siebie, taki malutki obozik koncentracyjny, ściany ze szkła, drzwi podwójne, czarcie zapadki, byś się nie dał, jak ktoś już próbował, <laughs> he, tam była dziura, by się, pewnie by chcieli na dwór albo coś w tym stylu, ale nic z tego nie tym razem. No i jako, że ja ich tutaj przywiozłem jeszcze kilku, to trochę pogrzebałem i wychodzi na to, że oni i tak tu mi się nie będą chcieli rozmnażać. Jest za blisko. Oni, musiałbym ich wywieźć plus minus podobno około stu kratek, więc również myślę, że w którymś momencie rozpocznę projekt wioski N P C, która będzie o rzut kamieniem dosłownie w tamtą stronę od naszej megagroty, ale to jest na razie śpiew przyszłości, nie planuję tego co najmniej przez następne pięć odcinków. Ani mi się waż uciekać. Ha, dobra. To w takim razie w następnym odcinku już uporamy się z tym całym systemem, to już będzie wszystko gotowe, poukładamy ostatni redstone, ostatnie tory i tak dalej i będzie można zacząć handel na potęgę. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!